Profesjonalnie, czyli wskazania, przeciwwskazania do kompresjoterapii w ogóle. Coś więcej na temat klas kompresji, szkół kompresji, ale zrobimy to inaczej. Zrobimy od tyłu, czyli pokażę Wam nasze produkty, dlaczego tak naprawdę wybierać Venoflex, czyli te standardowe produkty przeciwżylakowe, a te wszystkie informacje podstawowe zrobimy sobie na Teamsie już w innym terminie. Myślę, że to do ustalenia, czy wolicie godziny popołudniowe, czy godziny poranne, tak żebyśmy wszyscy mogli pół godziny, czterdzieści minut poświęcić skupienia i, i przyswoić te wszystkie informacje. To już poproszę może Marzenę o zorganizowanie takiego terminu, tak żeby wszyscy byli na tym Teamsie. Dlaczego Venoflex? Bo tak, to francuskie produkty wykonane z taką naprawdę francuską finezją, jak widać na przykładzie. Produkty, które dostosowane są do każdego. Czyli oddzielnie produkty dla kobiet, oddzielnie produkty dla panów i to ma ogromne znaczenie, bo jak kobiety nie mają przeciwwskazań i obaw do noszenia rajstop, pończoch, tak panowie już niekoniecznie chcą w takich produktach chodzić. Dlatego firma Thuasne przygotowała coś specjalnie dla nich. Mamy też produkty dedykowane oddzielnie na różne pory roku. Oczywiście tych, w tych letnich możemy chodzić w zimie, ale w zimie już niekoniecznie chcemy chodzić w tych letnich, więc dobieramy sobie tak naprawdę wszystko pod siebie, tak żeby czuć się komfortowo i żeby po prostu te produkty nosić, a nie tylko kupić i mieć je w szafie. Celowo wyciągłam tutaj nasze produkty top. To są podkolanówki i z tej serii mamy tylko podkolanówki, tylko podkolanówki do wyboru, ale mamy różne materiały do wyboru. Mamy podkolanówki fasty z domieszką lnu, domieszką bawełny, domieszką wełną, wełny merinos. I tak, len świetnie się nam sprawdzi w okresie letnim, bo będzie nam dawał odczucie chłodu. Wełna merinos spe-, spełni się nam całkowicie zimą, bo będzie nam utrzymywała temperaturę. To nie tak, że wełna merinos grzeje, tylko utrzymuje odpowiednią temperaturę. No a bawełna to produkt całoroczny. Ja Wam puszczę, żebyście mogli sobie podotykać te produkty. To jest akurat męski produkt, to też zaraz damy coś damskiego. I te podkolanówki Fast są o tyle fajne i w ogóle zupełnie inne od wszystkich produktów przeciwżylakowych. Gdzież ja mam te fasty damskie? Już tu. E, bo zwróćcie uwagę na mankiet. Mankiet jest szyty razem z podkolanówką i to jest pojedynczy mankiet. Mankiet bardzo szeroki. To nam ułatwia zakładanie tych produktów, bo naprawdę wciąga się, tu mamy bawełnę damską, bo naprawdę wciąga się je zupełnie normalnie jak skarpety. Nie musimy używać jakiegoś większego wysiłku fizycznego. Tutaj mamy na przykład wełnę merinos.
Tak chaotycznie skaczę po tych produktach celowo, żebyście mogli dotknąć przynajmniej każdego rodzaju, a potem sobie już to będziemy omawiać szczegółowo. Pojedynczy mankiet szyty razem z podkolanówką, to jest unikat, bo z tego co widziałam, wszystkie produkty kompresyjne mają ten wywijany podwójny mankiet i to niekoniecznie zawsze jest dobre, bo daje takie dodatkowe uczucie gniecenia w dole podkolanowym, tam gdzie te podkolanówki się kończą. Łatwo się je zakłada, moja babcia osiemdziesiąt plus w nich chodzi, więc naprawdę łatwo się je zakłada. Len, bawełna, wełna merinos i dla panów jeden oddzielny model, który chyba puściłam w obieg. To są podkolanówki Fast Air się nazywają. Tam jest zastosowana domieszka materiałów, która jest stosowana w bieliźnie termoaktywnej. Czyli one będą odprowadzały wilgoć, nie doprowadzały do zapocenia się stopy. Ta stopa jest podwójna, także naprawdę wytrzymałe produkty. To te podkolanówki. Ale żeby było inaczej, żeby było ciekawiej, to mamy profilaktykę e, dla pań, które chcą wyglądać pięknie i niekoniecznie chcą, żeby każdy widział, że noszą kompresję. Śliczna e, wykończenie koronka, cieniutki materiał. Tutaj mamy możliwość wyboru pończochy, podkolanówki, e, podkolanówki z palcami otwartymi, co też jest unikat w tak cienkim produkcie. E, I w podkolanówkach, w mankiecie mamy wszytą taką silikonową niteczkę, bo w tych cienkich produktach zazwyczaj one gdzieś nam podczas chodzenia zsuwają się, zjeżdżają. Tu dzięki tej nitce one będą się trzymały. Ja je mam na sobie od rana i trzymają się cały czas. Nie podciągałam w toalecie. Zostały w tym samym miejscu, w którym je e, założyłam. E, koronka śliczna, także też nawet jak nam w spódniczce produkt się wysunie e, zbyt wysoko, to nie ma się czego wstydzić. A dla panów coś z ciekawych rzeczy na co dzień. E, to nie muszą zakładać takich pończoch, jak tutaj pokazałam wcześniej, e, tylko wybierają sobie, ja tak będę się chowała, żeby wyciągnąć te odpowiednie produkty i, i pojawiała się. Ubierają sobie po prostu podkolanówkę, która wygląda jak normalna skarpeta. W różnych odcieniach, w różnych kolorach, w różnych klasach kompresji. Dla panów pończochy nie są wykończone koronką, także bez obaw, jak żona zobaczy, że idzie w pończoszce, to nie będzie, że ma od kochanki, tylko ma po prostu swoją. I dla panów też mamy więcej produktów z domieszką bawełny, bo panowie niby twardzi, ale potrzebują miękkich produktów, czegoś wygodnego, bardziej są wrażliwi na te substancje, które, substancje, na te tkaniny, które są w tych produktach. Także dotykajcie, sprawdzajcie. Tu Wam jeszcze puszczam wzorniki. Jadę po prostu ekspresowo, żeby nie trzymać tutaj wszystkich za długo. Jak Was coś bardziej interesuje, to śmiało pytajcie. A wszystkie szczegóły co do Tworzenia, co do składu tych produktów, dostępności, kolorystyki, no to myślę, że już możemy sobie później na Teamsie przejrzeć i, i na spokojnie omówić. Ale widzę, że produkty się podobają.
Tak.
Jest to coś innego niż to, co widzieliście wcześniej? Na rynku w ogóle spotykacie się z takimi produktami, stosujecie, stosujecie u swoich pacjentów?
Powiedziałem, że taka różnorodność jest.
No tak, bo naj, najczęściej nam się kojarzą po prostu takie e, babciny beż. O, dzięki, babciny beż i niekoniecznie chcemy to pokazywać. E, no tutaj jak widać to nie są produkty, których się wstydzimy, wręcz przeciwnie, produkty, które pokazujemy.
A to ma wzorki chyba. Tak? Dobrze widzę?
Tak, to jest ta... Ja sobie podejdę bliżej. Tak, są też kropeczki, są też romby do wyboru, także to nie tylko e, czyste e, produkty, ale też z, ze wzorkami. Także na imprezę, na konferencję, na wyjazd służbowy jak najbardziej. Jeżeli ktoś nie lubi takich całkiem cieniutkich produktów z pań, woli coś bardziej e, miękkiego, otulającego, to też jest taki wybór. To są nasze kokuny. Bardzo miękkie, takie półkryjące bym powiedziała, bo to nie jest całkowicie kryjący produkt, ale są naprawdę, ja je określam mianem e, misia na nodze, bo są takie mięciutkie, przytulne i jak się włoży nawet na próbę rękę do wewnątrz, to nie czujemy takiego oporu jak te standardowe inne produkty kompresyjne dostępne na rynku. Wkładając rękę, to już mamy takie, o nie, to nie będzie to, w czym ja będę chodzić. Tak tutaj praktycznie do każdego produktu, jak e, sprawdzimy, włożymy tą rękę, no to jest przyjemnie.
Problem ciężkich nóg dotyczy y, w większości kobiet, chociaż również, również mężczyzn, ale my kobiety, i zresztą to my robiliśmy badania w tym zakresie, więc to, to, to nie jest tylko moje odczucie, tylko tak faktycznie jest, przyzwyczajamy się do tego, że ciężkie nogi to jest taki standard, bo chodzimy na obcasach, bo, yy, bo pod koniec dnia po prostu mamy ciężkie nogi, trzeba je podnieść do góry, żeby, żeby ten yy, właśnie obrzęk zszedł. Tymczasem naprawdę przy stosowaniu profilaktycznie tego typu zaopatrzenia, takich wyrobów kompresyjnych, ten problem znika i można być na konferencji, gdzie stoimy cały dzień, można mieć siedzący tryb pracy, yy, można lecieć w podróż i wysiadać z samolotu i obrzęku nie mieć. Potwierdzam na sobie, mam skłonność do obrzęków kończyn dolnych, yy, zawsze zakładam skarpety, jak gdzieś lecę i problemu nie ma.
Tak, taka profilaktyka w, u nas nie jest tak bardzo rozpowszechniona, ale w innych państwach Europy, no to na przykład standardem jest kobieta w ciąży zakłada profilaktycznie produkty kompresyjne, produkty przeciwżylakowe i tam standardem nie jest to, że jak się jest w ciąży, to te nogi puchną, bo taka jest uroda, tylko wręcz przeciwnie, działamy, działamy w innym kierunku. No w Polsce powoli zaczyna się to zmieniać i jak widzimy, że osoby podróżujące zakładają takie produkty, u tych kobiet już też to inaczej wygląda, ale cały czas jest to temat bardziej produkty przeciwżylakowe to dla osób, które mają te żylaki. No, no niekoniecznie. O, dla tych osób oczywiście, bo po i zabiegach inwazyjnych, czy przy dużych żylakach, przy jakichś już zmianach z owrzodzeniami, no to te produkty to jest już must have dla tych pacjentów, ale dla całej reszty powinniśmy je zakładać. Siedzimy pracując, stoimy pracując, jeździmy samochodem, to jak najbardziej produkty profilaktyczne na co dzień do zakładania. I tak jak Agnieszka powiedziała, no ja też czuję na sobie, jadąc tutaj cztery godziny, to zakładam te produkty i zupełnie inaczej funkcjonuję wieczorem po całym dniu jeżdżenia, chodzenia, niż jak tego produktu nie mam na noc. Także dla Was, dla fizjoterapeutów, dla osób ze sklepu, no to na co dzień taki produkt jak najbardziej polecamy, a jak widać w ofercie firmy Thuasne jest tak obszerny wybór, że do każdego stroju, do każdego, do każdej sytuacji jesteśmy w stanie dopasować odpowiedni produkt.
Rozmiarówka jest jedna, tak?
Rozmiarówkę na wszystkie produkty dobieramy według obwodów. Nawet jeżeli mówimy o produktach profilaktycznych, to dobieramy według obwodów i to standardowe miejsca, czyli kostka w najwęższym miejscu, łydka w najszerszym i udo to jest pięć centymetrów poniżej linii krocza i adekwatnie długości, w zależności jaki produkt chcemy się zaopatrzyć, czyli jeżeli mówimy o podkolanówce, to mierzymy do dołu podkolanowego, w tym miejscu, gdzie ona ma się kończyć. Jeżeli mówimy o pończoszkach, to do tego miejsca C G tak zwanego, nie? Czyli te pięć centymetrów poniżej linii krocza. I wtedy mamy też pewność, że produkt jest idealnie dobrany według tych rozmiarów. Nie jest to na zasadzie waga-wzrost, tylko na zasadzie obwodów pacjenta. To teraz tak, jaki termin dla Was na Teamsie, żeby coś więcej na temat przeciwwskazań, wskazań do kompresjoterapii, klas kompresji, bo tutaj pokazałam produkty francuskie i one są według klasyfikacji ASQoL produkowane. Mamy też produkty według tej klasyfikacji R A L, żeby wytłumaczyć, o co chodzi i prawidłowo się tym posługiwać, no to spotkajmy się na Teamsie. Czy godziny popołudniowe bardziej, czy godziny poranne? Popołudnie.
Czy kujemy żelazo póki gorące i robimy to poniedziałek po południu? Po godzinie szesnastej? Widzę, że wszyscy kiwają już tak, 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 chcemy. Poniedziałek szesnasta trzydzieści. No i świetnie, i mamy termin ustalony, e, więc ja Was zapraszam tam. E, to już będzie bardziej poukładane i pójdziemy po kolei. E, dzisiaj pomacaliście, podotykaliście nasze produkty, mam nadzieję, że Was to zainteresuje. Jak cokolwiek się z tego spodobało, no to dzwońcie do nas, do przedstawicieli. Przyjedziemy i już na spokojnie sobie poprzymierzacie na sobie. E, a te y, takie podstawowe informacje poniedziałek, godzina szesnasta trzydzieści.